Ora et labora. Łacińskie słowa, które oznaczają módl się i pracuj. Było to najważniejsze hasło wszystkich zakonników żyjących w średniowieczu. Dzisiaj nie tylko o zakonnikach, ale o całym stanie duchownym właśnie w tej epoce. W epoce średniowiecznej o tym, czy człowiek zostanie rycerzem, chłopem czy mieszczaninem, decydowało urodzenie. Ale przedstawiciel każdego z tych trzech stanów mógł w przyszłości zostać duchownym. Wymagało to jednak wiele pracy i poświęceń, ponieważ taki człowiek musiał być wykształcony i przyjąć święcenia. Nagroda była jednak wielka. Duchowni byli bardzo poważani w średniowieczu, przynajmniej z trzech powodów. Po pierwsze, chodziło o pełnienie funkcji religijnych. Tylko księża mogli udzielać sakramentów świętych, przede wszystkim spowiedzi i komunii świętej. Ludzie w średniowieczu byli osobami niezwykle religijnymi i starali się żyć w taki sposób, by osiągnąć zbawienie. Dlatego też posługa kapłanów była dla nich ważna. Po drugie, duchowni byli jedyną wykształconą grupą ludzi umiejącą czytać i pisać w języku łacińskim. Dziś ciężko nam sobie to wyobrazić, ale ludziom w średniowieczu pracującym w polu czy wykonującym rzeczy codziennego użytku niepotrzebna była znajomość alfabetu. To właśnie duchowni prowadzili pierwsze szkoły dla dzieci, gdzie oprócz czytania i pisania uczono również modlitw i śpiewu kościelnego. Po trzecie wreszcie, z racji znajomości języka łacińskiego, duchowni byli również ważnymi osobami na dworach królów, książąt i dostojników. Pełnili funkcję ważnych doradców i urzędników, którzy spisywali dokumenty oraz listy wysyłane na inne dwory. Jak wspomniałem, ludzie w średniowieczu byli bardzo religijni i na różne sposoby starali się dostać do nieba. Można było iść na pielgrzymkę, na przykład do Santiago de Composteli w Hiszpanii, gdzie znajdował się grób świętego Jakuba Apostoła. Można było pościć, czyli zrezygnować z niektórych potraw, na przykład mięsa. Niektórzy praktykowali ascezę, a więc rezygnowali z wygodnego życia. Chodzili boso, spali na deskach albo na kamiennych posadzkach. Biczownicy szli o krok dalej. Za swoje grzechy pokutowali w ten sposób, że sami sobie wymierzali karę chłosty, czyli biczowali swoje ciało rózgami albo nawet batami.
Szczególną rolę w średniowieczu odgrywały zakony, czyli zgromadzenia ludzi, którzy całe swoje życie chcieli poświęcić na modlitwę i służbę innym. Członkowie zakonów składali trzy śluby. Ślubowanie ubóstwa polegało na porzuceniu swojego całego majątku. Ślub posłuszeństwa na bezwzględnym wykonywaniu obowiązków, które wyznaczą władze zakonu. A ślub celibatu zabraniał członkom zakonu zawierania małżeństw i zakładania rodziny. Siedzibą zakonów były klasztory, gdzie panowała surowa dyscyplina. O obowiązkach zakonników mówiła tak zwana reguła zakonna, czyli zbiór przepisów w danym zakonie. Oprócz oczywiście modlitwy i czytania Pisma Świętego, duża część dnia przeznaczona była na pracę. Każdy zakonnik miał przydzieloną funkcję. Jedni zajmowali się szpitalem, inni kuchnią, a jeszcze inni dbali o klasztorny ogród.
Jedną z najtrudniejszych prac, jakie należało wykonywać w klasztorze, była praca w skryptorium, czyli specjalnym miejscu, gdzie przepisywano księgi. Zakonnika, który się tym zajmował, nazywamy kopistą. Należy pamiętać, że w średniowieczu nie było drukarek, więc przepisywanie i oprawianie ksiąg należało wykonywać ręcznie. Zakonnik mógł jedną księgę przepisywać miesiącami albo nawet latami, na przykład kiedy chciał w niej umieścić jakieś ozdobne ilustracje.
Zakonów w średniowieczu było kilka. Ja postaram się omówić cztery z nich. Jednym z pierwszych był założony w VI wieku przez świętego Benedykta zakon benedyktynów. Siedziba zakonu mieściła się na szczycie Monte Cassino, góry we Włoszech o wysokości ponad 500 metrów nad poziomem morza. Klasztor słynął przede wszystkim z wielkiej biblioteki, która gromadziła tysiące książek i pergaminów, niektórych nawet z okresu starożytności. Na przełomie XI i XII wieku w malutkiej miejscowości Citeaux we Francji powstaje zakon cystersów. Podobnie jak benedyktyni, zajmowali się na przykład przepisywaniem ksiąg czy prowadzeniem szpitali. Zasłynęli przede wszystkim tym, że na wsiach uczyli chłopów nowoczesnych, jak na owe czasy, metod uprawy roli. Wprowadzili na przykład trójpolówkę, polegającą na podziale ziemi na równe trzy części i obsiewaniu jej na zmianę zbożem jarym i ozimym, podczas gdy trzecia część pozostawała nieuprawiana. W XIII wieku powstaje zakon franciszkanów. Ciekawa jest historia założyciela tego zakonu, świętego Franciszka z Asyżu. Jako młody chłopiec prowadził życie pełne rozrywek i uciech. Pewnego dnia, służąc w wojsku, dostał się do niewoli i ciężko zachorował. I to właśnie wtedy przeżył wewnętrzną przemianę.
Sprzedał swoje ubrania oraz konia i ruszył w świat głosić Słowo Boże, szybko zyskując nowych uczniów. Franciszkanie, inaczej niż cystersi czy benedyktyni, mieszkali w miastach. Nie trudnili się pracą fizyczną, ale głosili kazania prostemu ludowi. Źródłem ich utrzymania były ofiary zbierane wśród wiernych, dlatego nazywa się ten zakon zakonem żebraczym. Innym zakonem żebraczym byli dominikanie. Zakon założony przez Hiszpana Dominika Guzmana, który, żeby zyskać szacunek i uznanie wśród wiernych, podróżował boso i nosił skromne szaty. Dominikanie wyróżniali się tym, że kładli duży nacisk na wykształcenie zakonników. Dużą popularnością cieszyły się ich szkoły przyklasztorne, a wielu dominikanów służyło później na dworach królewskich. Właśnie do tego zakonu należał najwybitniejszy filozof średniowiecza, święty Tomasz z Akwinu.
Niektórzy ludzie w średniowieczu, żeby dostać się do nieba, prowadzili pustelniczy tryb życia. Polegał on na opuszczeniu swojego miejsca zamieszkania i życiu z dala od miast i wsi. Według legendy jednym z takich pustelników miał być Urban, który osiedlił się w Iwkowej, a jego pustelnia znajduje się za moimi plecami. Jak widać, historię można spotkać na każdym kroku.